Witajcie. Dzisiaj porozmawiamy o aspekcie łapania szczytów i dołków i kiedy to robić, a kiedy mm, unikać tego, mm, tego sposobu na dołączenie się do mm, trendu lub, y, czego nie polecam, y, ale wielokrotnie jest to mylone, mm, próbowanie znalezienia końca trendu, y, co tak naprawdę kończy się niezbyt, niezbyt ciekawie. Oczywiście jest to tylko i wyłącznie moja, moje, są to moje przemyślenia, moje wnioski. Jeżeli ktoś ma inne, to jak najbardziej wysłucham jego toku myślenia i, i, i sposobu na zarabianie. Ja tak naprawdę nie neguję żadnej metody. Każda metoda jest dobra moim zdaniem, jeżeli tylko i wyłącznie można na niej zarobić. Jeżeli, jeżeli nie, no to taką, takiej metody nie, nie ma sensu stosować. A metody na łapanie końca trendu, na wyszukanie tego momentu, w którym trend się kończy i my wchodzimy co do pipsa na samym początku trendu, są naprawdę ciężkie do realizacji i według mnie dużo prościej, dużo łatwiej, czy dla początkujących, czy nawet już zaawansowanych osób, dużo prościej jest dołączyć się do panującego trendu, aniżeli próbować łapać koniec, koniec danego trendu bądź, bądź tendencji, o czym, o czym za chwilę. Łapanie szczytów i dołków na odwrócenie trendu, mówię po, po, po prostu nie. Ale łapanie szczytów i dołków na dołączenie się do panującego trendu bądź tendencji, jak najbardziej tak. I żeby było jasne na samym początku, to nie tyczy się metodologii C A P, tylko to nagranie, ten nagranie, ten cykl tyczy się meto- każdej metodologii, w którą ktoś stosuje, a ten aspekt, który tutaj omawiamy, może pomóc w zwiększeniu skilla, dołożeniu jakiegoś puzla do danego, do danego systemu. Robię to na szablonie C A P, gdyż no najbardziej jestem opatrzony z tą metodą i jest mi po prostu najłatwiej, najłatwiej tłumaczyć. Ale jak najbardziej i sugeruję, ażeby to przełożyć sobie na własne, własne szablony, które, które macie na co dzień w tradingu, które stosujecie, które dopiero tworzycie. Może uda mi się jakiś delikatny bądź spory puzzle dołożyć do, do tej wasze, do waszego systemu i ten cykl ma temu, temu właśnie, właśnie służyć. A więc do, do rzeczy. W pierwszej kolejności musimy przede wszystkim oznaczyć sobie trend. Ja stosuję średnią dwadzieścia czterdzieści E M A, którą, tak jak tutaj widać, jest pokolorowana według, według trendu na czerwono czy na zielono według trendu wzrostowego. Ale tak naprawdę można trend wyznaczyć w postaci jednej, jednej linii. Nie musi to być jakoś mega dokładnie, że trend czy, czy linię trendu oznaczamy po, po zamknięciach świec czy po otwarciach. Najważniejsze w, to, co chcę Wam przekazać, żeby po, po prostu dobrze oznaczyć, e, oznaczyć dany trend. A czy tą linię pociągniemy tak, czy tak, czy jakieś tam delikatne różnice będą, no to tak naprawdę nie ma się co za bardzo do tego e, przykładać i, i, i żeby to zrobić co do, co do pipsa. My mamy sobie po prostu oznaczyć, oznaczyć trend. Bardzo fajnie możemy oznaczyć również trend e, kanałami. E, tak jak to tutaj, e, tutaj pokazałem, e, w trendzie spadkowym łapiemy po szczytach, drugi, drugi kanał po dołkach i widzimy, widzimy co mniej więcej w tym czasie dzieje się, dzieje się na wykresie. Można to robić na przeróżne sposoby, można dołożyć jedną średnią, no sposobów oznaczania trendu jest, jest naprawdę dużo. Trzeba wybrać po prostu jeden, który nam najbardziej będzie, będzie pasował, sprzyjał i wtedy możemy sobie przejść do, do kolejnej analizy. O tym, jak oznaczać trend, pewnie zrobię inny, inny filmik, także nie wchodźmy w, tutaj w szczegóły. I co, co dalej? Według mnie nie powinniśmy, tak jak tutaj widzimy, piękny trend, trend spadkowy. Czyli powinniśmy się do tego trendu spadkowego podłączyć po jak najlepszej, jak najlepszej cenie. Czyli nie próbujemy gdzieś tutaj, jak od tej czerwonej pionowej rozpoczął się trend spadkowy, czyli od tego momentu nie próbujemy szukać zmiany trendu, w którym, po którym to dołku zrobi się nam trend wzrostowy. Bo tak jak tutaj widzimy, no, byłoby to niestety obarczone, obarczone większym ryzykiem, no i niepowodzeniami. Jeszcze zależy, gdzie ten stop loss postawimy, ale stawiać takich naprawdę siermiężnych stop lossów No to, to, to nie widzę sensu. Najprościej by było się podłączyć do tego trendu, który tutaj panuje i wtedy jak najbardziej łapanie szczytów i dołków jest, jest wskazane, czyli próbować złapać ten koniec, koniec korekty, to wtedy ten szczyt tutaj, jeżeli będziemy próbować złapać, to jest jak najbardziej wskazane. I wtedy dla łapania szczytów i dołków mówię tak, czyli łapanie ich zgodnie z trendem, czyli w tym trendzie spadkowym próbuję złapać po jak najlepszej cenie szczyt, czyli w tym miejscu, gdzieś w tym miejscu, to jak najbardziej mogę łapać szczyty i dołki, ale nie mogę łapać szczytów i dołków patrząc na ten trend, że gdzieś tutaj na pewno trend się odwróci i ładować tutaj gdzieś, gdzieś longi, no bo to widzimy, że to nie przyniosłoby większych efektów. W trendzie wzrostowym, jeżeli tu coś znajdę wzrostowego ostatnio na kablu, no tutaj taki kawałek. W trendzie wzrostowym, jeżeli chcemy się podłączyć pod, pod wzrosty, jak najbardziej wtedy możemy szukać tego dołka, czyli po tym impulsie wtedy szukam jak najbardziej tego dołka, po którym chcę wejść w daną transakcję. Ale w tym trendzie wzrostowym nie szukam zakończenia tego trendu. Jeżeli trend się zakończy, to wykres nam o tym, o tym pokaże. A jeżeli trend trwa, no to handlujmy go jak najdłużej i obarczajmy siebie i swój rachunek jak najmniejszym ryzykiem, czyli mniejsze ryzyko jest podłączyć się pod te spadki, aniżeli szukać zakończenia, zakończenia tych spadków. I według mnie mm, powinniśmy zostać, zostać właśnie tym, tym tłumem, czyli tak jak się mawia, że nie będziemy kupować wtedy, kiedy, kiedy kupuje tłum. No, według mnie powinno się właśnie kupować wtedy, kiedy, wtedy, kiedy kupuje tłum. Tak naprawdę te wszystkie zakupy, które tutaj w tym prostokącie były, no to tutaj nikt inny tutaj kupował, <laughs> sprzedawał po prostu tłum. I według mnie właśnie powinniśmy się podłączać w ten, w ten tłum, czyli tam, gdzie sprzedaje tłum, ale musimy wiedzieć, kiedy jest dobry moment na wyjście z tego, z tej sprzedaży, gdzie tą sprzedaż kontynuuje tłum, żebyśmy, że tak powiem, nie gasili ostatni, ostatni światła. Także bądźmy jak tłum, kupujmy jak trend się rozkręca, jak wszyscy kupują, ale miejmy na uwadze miejsce, gdzie ta euforia jest już za duża i trzeba się po prostu ewakuować z tej, z tej transakcji. Możemy tutaj tych sposobów na wyznaczenie końca trendu dawać jak, jak z rękawa. Najlepiej przyjąć jedną, która się jak najbardziej sprawdza na tych, na wykresach, na danym instrumencie i tą, tą metodę zastosować. Możemy użyć narzędzia Candle Fibo, tak jak ja używam. Możemy wychodzić gdzieś na najbliższych S R-ach, na najbliższych strefach S D S, Supply Demand. Tylko musimy po prostu wiedzieć, żeby wyjść zawczasu, jak jest, jest ta jeszcze euforia, którą e, powoduje tłum tak naprawdę. Czyli e, sprzedajmy, kupujmy wtedy, kiedy robią to wszyscy, e, ale, ale miejmy na uwadze, gdzie z tego wszystkiego się mm, ewakuować. Tak według mnie i tak naprawdę nie tylko mnie, jest bezpieczniej. Nie musimy kupić w samym początku e, trendu. Nie musimy się gdzieś tutaj już w tych rejonach zapakować e, w shorty, bo e, my tam wiemy, że, e, że tu na pewno na pewno pójdzie short. Po wyjściu z tej konsoli, konsoli tutaj zaznaczonej prostokątem, o tutaj jak była ta konsola, jeżeli cena wychodzi, to łapmy szczyty i dołki, próbujmy łapać te szczyty w tym trendzie spadkowym i wtedy jest to obarczone dużo mniejszym ryzykiem niż będziemy tu próbować złapać, złapać dołek i odwrócenie, odwrócenie trendu. Gdzieś tutaj na końcu by się nam udało w końcu po tym zielonym pinbarze kupić i, i wziąć tutaj nawet to R pięć. Ale tak naprawdę czyż niebezpieczniej by było po tym odwróconym pinbarze sprzedać? Czyż to nie jest obarczone mniejszym ryzykiem, aniżeli to, to kupno tutaj? Zysk tak naprawdę jest, jest ten sam, tu R pięć i tu R pięć. I zobaczcie, ile tutaj po drodze było jeszcze takich sygnałów, które były bezpieczniejsze do wzięcia i zgarnięcia swoich, swoich pipsów. I to jest na pewno, na pewno bezpieczniejsze, aniżeli próbowanie tego, złapania tego szczytu dołka. Nie mówię, że łapanie tych szczytów i dołków na odwrócenie trendu nie da zarobić, bo na pewno da, ale może być dużo bardziej frustrujące i cięższe, yy, cięższe w stosowaniu. Yy, Także najlepiej podłączyć się do tego, do tego trendu i eksploatować go na tyle, na ile jest, jest kontynuowany. I wyznaczyć wyjście z tego trendu, czyli tam, gdzie może nastąpić Głębsza korekta, tak jak tutaj, bądź, bądź nawet spowolnienie, spowolnienie trendu, czyli właśnie na tych, na tych poziomach, albo gdzieś szukać w przyszłości jakiejś strefy, która spowodowała to, że tutaj wyczerpał się ten impuls wzrostowy, impuls spadkowy w tym trendzie, trendzie spadkowym. I to by było tak naprawdę, naprawdę tyle. Czyli według mnie i tego, jak, jak postrzegam wykresy i jak namawiam innych do postrzegania, albo może nie namawiam, tylko daję, daję jakiś sposób. Powinniśmy łapać szczyty i dołki, ale tylko i wyłącznie zgodne z handlowanym e, trendem. E, Jak najbardziej można do tego dołączyć również analizę multiinterwałową, czyli jeszcze e, przy tym wykresie, tutaj jak widzimy funta M jeden, zobaczyć, co się dzieje na M pięć, M piętnaście i, i wyżej. Jak najbardziej możemy to stosować. O tym będzie kolejny bądź następny, następny filmik, jak właśnie połączyć parę interwałów czasowych dla rozegrania swojego, swojego setupu. Szukamy wejść w potencjalnie świeżym trendzie, ale nie szukamy wejścia co do pipsa w górkę, w górkę szczyt. Czyli w tym trendzie spadkowym próbujemy znaleźć e, najlepszą cenę dla dołączenia się do tego, mm, dołączenia się do tego trendu, dołączenia się tak naprawdę do tego tłumu, który tutaj zobaczył, że jest trend i próbuje złapać, złapać swoje pipsy. Tutaj jadą algorytmy, oni się tutaj podłączają mm, i powodują dalsze, dalsze te, mm, te spadki. Dołączamy się do tłumu w miarę na początku, ale z obranym scenariuszem na wyjście, czyli musimy oznaczyć gdzieś zawczasu wybrać sobie poziom, poziom take profit, na którym zrealizujemy zysk i wyjdziemy jeszcze zanim tłum się zorientuje, gdzie kończy się, gdzie kończy się ta euforia, no i tak naprawdę ktoś gdzieś ostatni, ostatni zgasi światło na, na stop lossie. I to by było, to by było na tyle. Chciałem Wam pokazać swój sposób patrzenia, patrzenia na wykresy. Możecie to dołożyć do swoich metodologii, które bardzo fajnie by było, jeżeli byście zaprezentowali na forum grupie Forex City na Facebooku czy wewnętrznym forum. Bardzo, bardzo by to było wskazane, ażebyśmy się nawzajem rozbija-, rozwijali, po-, pokazywali swoje, swoje spostrzeżenia, swoje sposoby na, na handel. Ja tym filmikiem nie chciałem negować czyjegoś spojrzenia na, na wykresy, tylko pokazać swój, swój sposób. Jeżeli ktoś ma odmienny sposób, jakieś inne spostrzeżenia, jak najbardziej jestem skory do dyskusji. Możecie nagrać jakiś filmik, wrzucimy na kanał, na kanał Forex City, dlatego, ażebyśmy się dzielili nawzajem, nawzajem swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, skillem. Może ktoś wykorzysta to do tworzenia własnej strategii, do ulepszania, dołożenia jakiegoś, jakiegoś puzzla. Także byłoby to bardzo, bardzo fajne i, i wskazane. Żeby nie przedłużać, jeżeli film się podobał, udostępnij, zalajkuj, ażebyśmy trafili do jak największej liczby, liczby osób z tym, z tymi naszymi rozkminami, tradingiem Forex City, z Forex City, tym cyklem, cyklem filmów, żeby to nie robić dla, dla paru osób, a dla, dla szerszego grona. Jeżeli dotrzymałeś do tego te niespełna dwadzieścia minut, to myślę, że nie zanudziłem Cię swoim, swoim gadaniem i się podobało i fajnie by było, jeżeli by o tym wszystkim dowiedziało się więcej osób, dzięki temu skorzystało, nabyło jakiegoś innego punktu widzenia albo potwierdziło swój, swój punkt widzenia. Także dziękuję Wam za wysłuchanie tego, tego nagrania. Niebawem będą pojawiać się kolejne. Jeżeli macie jakieś pomysły na następny omawiany temat, to podrzucajcie na grupie, grupie Forex City. Jak najbardziej weźmiemy to pod uwagę i przedstawimy. Także dzięki wielkie za wysłuchanie i do usłyszenia.